Dobra, moi kochani, witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj jest ze mną Mixer, Krzysiu i oczywiście Mini Majk.
Siemanko, witam wszystkich.
Główny bohater w sumie tak naprawdę tematyki dzisiejszego odcinka, bo też jego walka tutaj będzie w dzisiejszym odcinku i zobaczymy, na kogo postawi Michael.
Na siebie.
A mamy dzisiaj dużo pieniędzy, 8000 zł, to są fejkowe 8000 zł, które tam kiedyś wujaszek kupił do odcinka, czy tam Krzychu, nie pamiętam.
Suwenir.
W każdym razie, jeżeli chcecie więcej odcinków z chłopakami, to stawiajcie łapy w górę i oczywiście suba na kanale. No, a my dzisiaj będziemy po prostu, przyjrzymy się każdej walce gdzieś tam między sobą, po prostu pogadamy. Krzychu na pewno bardzo dużo powie, bo on się zna.
Tak, ja jestem specjalistą, także
On jest specjalistą. Specjalista doinformowany przygotował się do tego odcinka, poczytał o nich, także jak najbardziej dużo się wypowie. O, i jeszcze druga sprawa. Krzychu ma tu bombę, pokaż Krzychu bombę.
mamy dodatkowego zawodnika.
Bomba.
Ja też mam bombę tutaj.
Hej, ja mam tutaj, co jest
A
I on ma tutaj.
grane?
ja ty coś mam.
<laughs> Wszyscy mają bombę.
A ty jesteś jedną bombą taką wielką tutaj.
Team bomby.
<laughs> Co, wujaszek?
Nic, nic.
A, nie, bo jak wujaszek właśnie wszedł w kadr, wujaszek czasami jak tak nadchodzi, to ja tylko czekam, aż mi coś powie, na przykład.
Albo
Ej, tromba, co tutaj leży?
W każdym razie, mordeczki, będziemy obstawiać tak jakby fejkowymi pieniędzmi i później zobaczymy, nie wiem, na przykład na jakimś filmie czy coś, wtrącę, jak już będzie po Fame MMA, zobaczymy, czy ktoś z nas by cokolwiek wygrał. Mamy oczywiście też...
Albo na Instagramkach, mówię szczerze, że na Instagramkach można ten coś tam porobić śmiesznego.
No właśnie, można zrobić na Instagramie, także wbijajcie nas na Instagramie, macie tutaj wszystkich nas Instagramie na czole i po prostu zobaczymy sobie. A na drugiej stronie, bo mam laptopa, więc na drugiej stronie będziemy sobie sprawdzali kursy, jakie są w tym momencie. Zaraz zrobię screena i będziemy potem wiedzieli, kto by ile wygrał. Każdy ma 2000 zł, także Krzychu, postaw, wiesz, postaw na tego, na kogo uważasz.
Trzeba, tak, mądrze, mądrze.
Możemy na kogoś w ogóle nie postawić, ale ja myślę, że będę stawiał na wszystkich. Pierwsza walka, według tutaj strony Fame MMA, to jest Casti versus Krycha.
No to...
Co możemy powiedzieć o tej walce?
Ja, ej, to jest kurde ciężkie do postawienia, bo...
Ja daję na krychę na pewno.
Masz G-Shocka? Masz G-Shocka!
Właśnie, no.
Masz G-Shocka?
No i co, no?
To jest ciężkie, bo tak jak ci wczoraj mówiłem,
On nie wie, o co chodzi.
Nie wiem, o co chodzi.
z panem Krychą jest bardzo dużo śmiesznych memów, które, no, najzabawniejsze memy według mnie ostatniego czasu, a Casti, ja też mam G-Shocka, więc nie wiem
No.
Ja
sensu.
A ja powiem tak,
mam w domu rodzinnym.
A o co chodzi z tym G-Shockiem?
Dość, że ma G-Shocka, o którym nie wiem, o co chodzi, ale ma.
Bo ja nie kapuję, o co chodzi z G-Shockiem.
Chłopie, ja też nie wiem, ale drugie tyle mam w banku.
To jeszcze do tego ma na imię Kamil. Na mnie tak mówią czasami.
Tak, bo to jest twoja ksywa, Kamil, ale wśród znajomych bliskich takich, tych poza ekipą.
Tak, tak. Tak, tak. Więc ja stawiam na niego.
Dobra.
Dobra, no to co?
Ja daję na krychę.
Na Krychę? To przez te oczy takie, nie? Bo on tak 500 na Krychę?
500, no. No.
1/4 już się
No
A to
pozbywasz?
to jest pewniaczek, gościu.
nie.
A na siebie co, nie będziesz stawiał na siebie? Pewniaczek? Krycha pewniaczek?
No, na siebie resztę, co nie?
Znaczy po kursach to wiadomo, że Krycha, nie?
Tak? Tak myślisz?
Ale tak mi się wydaje, ale no jak mówię, ja stawiam na pana Kamila tutaj. Skromne dwie stóweczki.
Dwie stóweczki na kogo?
No.
Na Castiego.
To ja w takim razie dwie stóweczki na Krychę, bo myślę, że zrobi swoją minę tysiąca uczuć i Casti po prostu, no, nie będzie miał tam nic do powiedzenia wtedy, nie?
No i dobra, dobra. Jeżeli chodzi o pierwszą walkę tutaj w dzisiejszym odcinku, nie będę rozrzutny. Stawiam po prostu stóweczkę na Castiego, bo po prostu lubię film z G-Shockiem, bardzo mi się podoba ten materiał.
Kurczę, z tym G-Shockiem, bo ja nie wiem.
<laughs> Nie wiem o co oni w dwójkę nie wiedzą, my wiemy, my jesteśmy
Ja też nie wiem.
Nie wiem, nie oglądam takich rzeczy.
git.
Chłopie, my nie dość, że mamy, to drugie tyle mam w banku.
<laughs> Chłopie, no właśnie.
<laughs> Trzecie tyle, co ty?
A, że taki ten...
Człowieku, czwarte... Co? A w ogóle nie będę mówił nawet ile mam, w ogóle nie będę mówił, nie?
A, że taki ten, bogacz.
Tak, taki
A,
Milioner.
bogacz, no miliony, miliony, na Tibicę.
no dobra.
No, tibijski milioner.
Kurwa,
Tibijski milioner na serwerze tibijskim. Dobra, nieważne, w każdym razie Pierwsza walka za nami, no na Castiego 3. Także ja wygram prawie 3 stówki, 2,95 na Castiego i 1,34 na Krychę, czyli tutaj ewidentnie Krycha ma pewnie większe umiejętności i wszyscy o tym wiedzą i dlatego Bookmacher stawia tak, a nie inaczej.
Los bywa przewrotny, dlatego ja tutaj postawiłem na Castiego dwie stóweczki i liczę na dobrą wygraną.
Dzisioka?
Liczysz na zwrot pieniędzy
No i będziesz miał
Z nawiązką! Z nawiązką.
z zadatkiem.
nowego G-Shocka.
Liczysz na nowego G-Shocka, właśnie, jak będziesz około 5 stówek, to spokojnie nowy G-Shock będzie.
No?
No i elegancko, dobra, kolejna walka.
Tak. Dobra.
Hasi, byłem na Fame 3 i widziałem jego walkę.
No, Hasi się dobrze.
No.
I coś tam umie faktycznie, a tego drugiego nie kojarzę. On w MTV na jakichś tych programach, w jakimś programie występował chyba.
On był w Big Brotherze.
A w Big Brotherze, o, tak, masz rację.
Możliwe.
Na Instagramie widziałem w opisie.
No.
Myślę, że tu będą dwie stóweczki na Hasiego, ja. Dlatego,
Ja też Hasi.
Ja tak samo.
że wiem, kto to jest.
Ja na Hasiego stóweczkę.
A ja polecę w drugą stronę, ja stóweczkę na Oleksa tutaj dobrze mu z oczu patrzy, gardę ładnie trzyma.
Dobrze, ale taki groźny jest troszkę ze wzroku, no.
Tak, tak, tak.
No on wygląda jak taki zawodnik z
Pewnie trzyma gardę, więc
Wygląda, jakby był taki...
gierki jakiejś UFC, no.
no wygląda jak... Dobrze.
No to na Kamila Hasana jest 1,51, a na Olega jest 2,4. Także tutaj jak wygra...
No to ja wygram 240 zł.
Uuu, no Krzychu, ja ci
140 do przodu.
No ej, ty, a podatek?
tego życzę, ja ci tego życzę.
Co to?
Ale to wiesz,
To się nalicza, przy stałym obstawianiu się nalicza.
my tego nie bierzemy pod uwagę, bo wiesz, my tutaj między sobą, nie? Potem kto zgarnie więcej fałszywych stówek.
Jak są fake pieniądze, to fake podatki są mniejsze trochę meka.
Jak chcecie, to ja mogę wam jeszcze sprzedać kilka fałszywych stówek za prawdziwe pieniądze.
No, mniejsze są...
Bo zostało mi parę.
Nie.
Dobry biznes.
Dobry biznes, ale mamy kolejną walkę. I kolejna walka to są kobiety.
Wow! A to jest chyba waga ciężka z tego co widzę. Kurna. W końcu coś ciekawego, moja ulubiona waga. Waga ciężka jest gitara.
<laughs> Dobra. Michael, bo na Fame ma 6, będziesz się bił z którymś z tych.
Ja tu daję...
<laughs> Albo obie.
Ja daję takie solidne, przygniecione 100 na Ewelonę.
<laughs> Solidne 100. Tak, to będzie wiadomo, że na nią, bo tutaj będzie takie przygniecione.
No bo to jest waga ciężka, co nie? Że było że przygnieciona, co nie?
Że ona ją przygniecie, tak? A, dobra, ja jestem za Eweloną, dlatego że jak było Warsaw Shore to początkowe, bo ona jest jeszcze z tego pierwszego sezonu, jak to dopiero się zaczęło,
Kurde, ja nie wiem.
No.
to pamiętam, że aż tak bardzo jej nie lubiłem, że tak powiem. Tak jak tych innych, bo nie darzyłem jakąś sympatią tego, jak to nazwać, show, nie wiem. W każdym razie Ewelona była jeszcze gdzieś tam jeszcze taka, że jeszcze nawet spoko lubiłem, a Esmeralda, no nie wiem, po ostatniej konferencji uznałem, że jednak nie będę jej kibicował.
No Esmeralda jest spoko, jak w ogóle się nazywa.
Michael był na konferencji, więc Michael wie, co mówi. My oglądaliśmy ją tylko w telewizji, może w telewizji, na komputerach, więc tak za bardzo ciężko mi to.
Ja nie, ja patrzyłem tam z daleka, obserwowałem.
A, Mixer był na żywo, Mixer był na żywo. No dobra, ja daję 200 na Ewelonę.
Ja 3 na Ewelonę.
Ja stówkę na Ewelonę.
No na Ewelonę 1,6, na Esmeraldę 2,2, także tutaj...
No bo Ewelona wiesz co trenuje. Wrzosek.
Wrzosek, tak?
Tak, on jest spoko.
A to kojarzę, kojarzę.
Pozdrawiam, jak oglądasz.
Dawid Malczyński kontra Tomek Olejnik. To jest walka.
Ja od razu rzucam na stół.
Aż się chce coś rzucić na olejnika, nie?
Tak, ja...
1000 do Olejnika.
A to nie, nie, nie.
A wszystko, on in.
Ja pół klocka na Malczyńskiego oddaję.
Ej. Tak? A ja uwaga, ale nie wiem, czy się opłaca tak Krzychu.
No.
Na Olejnika się opłaca stawiać, bo jak wygra, to dajesz stówkę i dostajesz 700, nie?
No nie wygra.
Mówisz, wow.
Ale nie wygra.
Dobra, ja wiem, że Malczyński wygra, tego się nie da ukryć, ale postawię sobie stówkę na Olejnika po prostu. To jest moja bekowa stówka, jak zgarnę 7 stówek, to będzie śmieszne.
Ja zrobię to samo, jakby jakiś łokieć, jakby jakiś przypadkowy łokieć poleciał i Malczyński to przegra, no to stóweczka zawsze tutaj będzie.
Ja daję stówę na bladą ścianę.
Na Olejnika?
No.
No, na konferencji był tak mówił.
A ja dla zasady po prostu 5 stówek na pana Malczyńskiego, dziękuję.
Uważaj, uważaj, bo tam już wiesz, jeszcze dużo walk.
<laughs>
W każdym razie na Olejnika, powtórzę, kurs 7,1 jest na Olejnika, także jeżeli ktoś chce zaryzykować, to niech zaryzykuje, ale ja nie polecam dawać więcej niż stówki. <laughs> Mamy kolejną walkę.
Kontra Rafonix.
Isamu kontra Rafonix. Ja jestem sercem za Rafonixem, bo oglądałem go jak, nie wiem, z 5 lat temu, jak piwo prawie wylał, jak złapał, jaki ma refleks.
Jak piwo prawie wylewał pod nogą. No. Muszę coś na Rafoniksa chyba, no.
Dwie stówki na Rafoniksa za tą lodziarnię po prostu, bo ona zawsze zostanie w sercu.
No ale wiesz, nie wiadomo, Rafonix, wiesz, jednak Tibia dalej w nim pewnie siedzi, więc nie wiadomo, czy nagle jakiejś tibijskiej supermocy nie załączy i no wiesz.
Tibia?
Tibia, no. No właśnie.
O, no to
No to stawiasz na
No
na
niego na Tibia.
to
Tibijczyka to ja
<laughs> Na Tibijczyka to ja
oczywiście, że Tibijczyk.
postawię.
postawiam.
Na Tibijczyka dwie stóweczki.
Dobra. To ja 3 stówki na Tibijczyka, Rafoniksa.
Ej, no a ja chciałem postawić na 3 stówki na samą pompa.
Zostawiam. O, ale patrz, tutaj też jest miażdżąca przewaga.
A to jest wyrównany kurs powinien być.
Jak? 1,12 na Isamu i 5,4 na Rafoniksa.
Ło kurde.
5, 4.
Prawie jak to Olejnik i Malczyński, stary. Także tutaj kolejny raz, ja dałem chyba dwie stówki, nie pamiętam, czy trzy, dwie stówki dałem chyba.
O.
Także też bym dużo wygrał. Ale uwaga!
Points?
O!
Mini Majk kontra Lord Kruszwil. Panowie, jak oceniacie tą walkę? Panowie? Ty jak oceniasz walkę? Fajna, co?
Nie,
Ja na Kruszwila bym postawił z
Lubisz tych zawodników?
Ja
nie.
dwie stówki.
też na Kruszwila bym postawił, no.
Ha.
<laughs> Ha,
Ha.
Ha?
ha.
Teraz mogę sobie zobaczymy.
A, zobaczymy, zobaczymy.
Zobaczymy.
Dobra, muszę zobaczyć, jaki ma budżet.
Ej.
Michael, nie można na siebie.
Ja
Nie
Raz, dwa, trzy.
wiem, ja nie mogę na siebie stawiać, więc zostawiam nic na tą
można się.
Bo mi trochę,
Odpuszczasz?
walkę.
Albo jeszcze dwie walki.
budżet mi trochę stopniał. Dobra.
Opa, tak.
Ja trzy stóweczki na minimajka, wierzę, wierzę.
Dobrze, dobrze, wierzysz.
Ej, czemu tak mało?
To będzie dobra wygrana, bo żebym mógł obstawić inne walki.
Żeby jeszcze można było postawić na inne walki. Ja stawiam na Minimajka. Czemu? Wczoraj nagrywałem z Minimajkiem odcinek, który w tym momencie właśnie jest na kanale u Minimajka. Także wbijcie, zobaczyć sobie do Minimajka na kanał, macie w opisie też oczywiście link, ponieważ grałem tam rolę trenera twojego. Także ja wiem, że Minimajk po prostu w nim drzemie wielka siła, wielki duch, więc ja 400 zł na młodego stawiam.
A co mi tam? Podbiję też 400.
8 stów na minimajka.
O!
O!
No i to się nazywa.
A ty co, stóweczka na Kruszwila? Żebyś przegrał, to chociaż wiesz.
Nie.
Jak przeciwnik wygra, to chociaż coś wygrasz, jakieś pieniądze.
A dobra, postawię Marek na ciebie. Marek, no masz to wszystko.
Podwójny win, wiesz o co chodzi. Jak przegrasz, to i tak wygrasz. Dobra, mi tam.
A teraz zobacz kurs.
1,92 na Kruszwila, 1,8 na Minimajka. A było więcej na Kruszwila.
Było odwrotnie, było, no.
Ponad 2 było na Kruszwila.
Sytuacja się tutaj
Było
Na ciebie było ponad
diametralnie zmieniła.
na mnie było 2,07 chyba jakoś tak.
2. No.
Ohoho.
A na Kruszwila było wtedy z 1,7 czy 1,8. Także bukmacherzy uznali, że jednak jesteś lepszy.
No fajnie.
Już teraz przed walką. Ale mamy.
Tu jest ciężki obstawiany z walką pas, Hardbuster kontra Malczyński.
No właśnie. No właśnie, kolejna walka.
A lubię w sumie jednego i drugiego, obydwa są spoko goście.
Znaczy powiem tak, Malczyński nie znam, Adbuster też nie znam, w sensie mówię osobiście nie znam, ale Adbustera gdzieś tam oglądałem kiedyś te odcinki, jak jakimś Wranglerem testował jakieś kleje
Z cegły, no.
Kleje, co nie?
<laughs> i jakieś inne śmieszne rzeczy.
Też oglądałem spoko. Właśnie ostatnio jak ten, go spotkałem, to mówię, co tam panie Kleju?
<laughs>
Co Tam, panie Kleju. W każdym razie ja lubiłem oglądać jego właśnie, że, bo on te Adbuster, bo on te reklamy zawsze.
Fajne on ma te odcinki.
Bastedował.
I to było fajne, fajne kiedyś, jak jeszcze na YouTubie nie było aż tak dużo kontentu, to ja lubię Adbustera oglądać. Teraz widzę, że poszedł w sztuki walki, pojechał do Tajlandii kiedyś, pokopał coś i się będą teraz bili.
Dobra.
To może być ciekawa walka według mnie.
Wiecie, kto wygra?
Ja muszę zobaczyć kursy.
Wiecie, kto wygra?
Kursy.
Sprawdźmy to!
Uwaga, na Malczyńskiego mamy 1,5, a na Adbustera 2,4. Czy to nam coś mówi, panowie? Ja wiem, że Adbuster coś ćwiczył, ale z Dawidem Ozdobą miał walkę i tam nie pokazał za dużo.
Ale no. Ale Malczyński też ćwiczył, on jiu-jitsu trenował i coś tam jeszcze.
I bardzo schudł, zrobił formę fajną, widziałem tam ostatnio jakiś film.
No.
No.
Taki polski McGregor troszeczkę. Nawet takie spodnie w kratę ubrał, teraz na face to face mówię, kurde, McGregor walczy z Adbusterem, co jest grane?
O, okularki, co nie?
Ale w ogóle on teraz...
Widziałeś?
No. On taki
Widziałem, widziałem.
Widziałem.
groźny jest teraz.
No.
Ale widzisz, ale patrz, to jest taka normalna walka, chłopaki bez spiny, zero patoli, wiesz, normalnie ze sobą gadają, takie...
No chyba, że się typowy dres załączy.
No.
No właśnie, chyba że się odpali filmik.
Ale patrz, ale widać takie, wiesz, normalnie spokój. Nie ma jakiejś hamowy, co do innych tam walk, co nie?
No to dobrze, to dobrze. Dla mnie to jest okej, bo... Dla mnie to jest okej, bo do takiego, do nich no nie pasuje chyba, żeby oni się tak wyzywali jakoś. Tak, nie wiem, jakoś jakby się wyzywali.
Wiesz, że to jest takie... Dwa spoko goście.
Co?
Sekundkę, muszę wyłączyć kurczaka.
Co? Dobrze, także widzimy się po przerwie!
Kurczak krzycha.
Krzychu poszedł wyłączyć kurczaka, bo robi sobie kurczaka. Krzychu jest na diecie teraz, bo ostatnio z grup, jak widzieliście pod ostatnim jego zdjęciem na Instagramie, tak, przykrywasz tłuszczyk i cycuszki swoją różową bluzą na Instagramie.
Co? Ładna bluza. Nie, po prostu ładna bluza była i dlatego.
A, no dobra, w każdym razie, to jest przedostatnia walka.
Większy kurs jest na Malczyńskiego, tak?
Na Adbustera jest większy kurs.
Na Basturę, no. Ja na Malczyńskiego.
Ja postawię
Czyli Malczyński jest faworytem.
No.
3 stówki na Adbustera. Czemu? Bo po prostu gdzieś tam jego filmiki kiedyś oglądałem, żywię go większą sympatią.
Ja daję 200 dla Bustera.
Na Adbustera?
No.
Dobra.
Jako że większy kursik to stówka na Adbustera.
A ty, Krzychu?
Ja dałem stóweczkę, ale na kogo? Dobra, też pójdę.
Nie daj w drugą stronę Krzychu.
Nie, na Adbustera.
Nie, Adbuster tego nie wygrał, zobaczysz.
Ale jak wygra, to będę miał więcej siana.
Walka wieczoru przed państwem!
Dobra!
Piotr Bonus BGC Wilczak!
A nie.
<laughs>
Wilczak, dobra, nie widzę stąd.
Dobra, nie widzę stąd.
Kontra Marcin L. Testosteron Najman!
Dobra, dobra. To było dobre. <laughs> Powinien zapowiadać walki. To byłoby na pewno śmieszne. W każdym razie, Krzychu, no masz już wszystkie pieniądze, no po prostu.
Najlepszego jak dolara zrobiłem,
Tak, ja all in wchodzę na...
Murem za bonusem?
Lamborghini.
Nie, właśnie na Najmana, bo ja myślę, że ma większe doświadczenie, ale właśnie czekaj.
Czekam, czekam, nie, czekam, okej.
Nie no.
Czekajmy.
Nie, dobra, no większe doświadczenie tutaj przechyla
Jak bonus...
Ile tu jest?
szale i 200 zł all in.
Olin. Krzychu Olin, 200 zł zostało, Olin wchodzi.
Ej.
Krzychu tak dla każdego podobne.
Jak bonus kiedyś powiedział w wywiadzie, żeby obstawił wszystkie oszczędności, jakby jakiekolwiek miał na mnie, to ja bonus teraz obstawiam wszystkie te podrobione pieniądze na ciebie.
Na siebie? O. Ile tu mamy porobionych pieniędzy? 500 zł, 600. 600 zł na bonusa BGC.
Bonus! Pamiętaj. Prawy, lewy, młotowy czy jakoś tam, nie wiem jak to te.
Uwaga, ja mam kołowrotek. Ja mam, uwaga,
Około wrotek, luja, ogłuszacze i te sprawy.
Buła łokieć.
<laughs>
była łokieć, kołowrotek. Też wchodzę all-in, 5 stóweczek na bonusa. Po prostu sercem za bonusem.
Ja bym nie, no, ja bym nie głosował, gdybym Na bonusa teraz nie postawił,
Jak bonus wchodzi,
No.
nie? On jest mistrzem Shaolin.
Ja go...
Ja widziałem taki filmik, że w Shaolin trenował, więc...
Ale Bonus teraz się bardzo przygotowuje do tej walki, z tego co wiem.
No, schód strasznie.
I naprawdę wziął sobie na poważnie. Ktoś tam mówił, że to jest, że w końcu któryś z nich wygra. Coś takiego słyszałem.
A.
Także, no, Oktagon zweryfikuje. Michael, ty o tym wiesz.
No, oktagon zweryfikuje.
Oktagon zweryfikuje.
Jak się nie ma nic do powiedzenia na konferencji, to się mówi, oktagon zweryfikuje.
Ktoś mówi, Oktagon zweryfikuje.
Właśnie to hura bura.
<laughs>
Cwaniaczki internetowa przyszła co do czego. Oktagon zweryfikuje.
Oktagon wszystko zweryfikuje. W każdym razie, mordeczki, my pozbyliśmy się swoich 2000 zł, każdy z nas. No i co?
No dobra, a jaka jest pewność, że ten, jak wygramy, to dasz nam jakieś hajsy z tego?
No, to biorę do puli, no i potem wiesz, jak wygrasz, to...
A to nie wygrywam, prawdziwie?
Jak wygrasz... No nie, no o to chodzi, o to chodzi.
Oszust ciebie.
Nie moglibyśmy...
Kręcać.
Oszust z ciebie.
O, co z ciebie krętasz? Nie moglibyśmy postawić prawdziwych pieniędzy, ponieważ wiecie, my jesteśmy tutaj z Mini Mike'iem i to gdzieś tam w zasadach tych tak bukmacherskich czy coś jest coś takiego, że raczej jest troszeczkę słabo, żebyśmy na ciebie głosowali. My stawiamy fejkowe pieniądze po to, żeby po prostu mieć z tego jakiś fan. My nie zachęcamy do obstawiania, a ja wam bardzo dziękuję za ten odcinek. Jeżeli chcecie więcej takiej tematyki, to dawajcie znać. Może po Fame MMA coś nagramy z Mike'iem, co? Jak tam będzie Michael czuł i w ogóle.
No. Tak, jak będę ten miał zęby, bo słyszałem, że zęby moje będą latać z podłogi zbierał, będę takie wiecie, różne rzeczy słyszałem.
Że może ich nie mieć.
No nie wiem, czy się wtedy wtedy stanie mówić.
W każdym razie, ja mam jeszcze jedną rzecz wam do przekazania.
Zaśpiewasz.
No i wujaszek jednym słowem wygrywa ten odcinek.
W każdym razie, mam jeszcze jedną rzecz do przekazania. Zapuszczam wąsa.
Wiecie, co wam powiem?
Zapuszczam wąsa. Zapuszczam wąsa na walkę Mini Majka. Ty zapuszczasz wąsa?
Też zapuszczamy wąsy, wszyscy.
Ja uznałem, że zapuszczam wąsa na walkę Mini Majka. Tak.
Zapuszczamy.
No dobra.
Zapuszczamy wąsa na walkę Mini Majka.
Wąsik musi być.
Także jeżeli chcecie wspierać Mini Majka, zapuszczajcie wąsa! Piąteczka! No,
Zobaczymy, kto będzie miał lepszego wąsa.
ja jestem oczywiście za Mini Majkiem, mam nadzieję, że wy też, nasi widzowie, także kibicujcie mu przed komputerami, a może też nawet na żywo w Gdańsku. A my się z wami żegnamy, wbijajcie oczywiście do niego, ponieważ u niego jest film w tym momencie ze mną, w którym go trenowałem bardzo ciężko i myślę, że już jest przygotowany do walki, żeby pokonać Kruszwila.
Tak. I...
W każdym razie dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka i widzimy się już za jakiś czas. Elo.
Trzymajcie się, hejo.